Nawyki żywieniowe są równie ważne, jak i sam rodzaj spożywanego pożywienia. Cóż bowiem z tego, że w ciągu dnia zjemy sporo warzyw, owoców, żywych aminokwasów, jeśli ich efekt zdrowotny zaprzepaścimy wuchtami mięcha czy węglowodanów, w tym zabójczych nie tylko dla zębów, pH i wyglądu skóry, słodyczy. Nie wspominając już o olbrzymim ryzyku dla zdrowia, jakim jest łączenie spożywania nabiału, zwłaszcza mleka, z mięsem. To najważniejszy nawyk dysocjacyjny, jaki chciałbym Wam w dzisiejszym odcinku zasygnalizować. Łączenia tych dwóch grup produktów radzę unikać jak ognia. Pewien mądry naród już wiele wieków temu odkrył, że symbolizującego narodziny i życie mleka nie powinno się w jednym posiłku łączyć z symbolizującym śmierć mięsem. Odstęp czasowy powinien być minimum czterogodzinny. Osobiście nie jestem zwolennikiem picia mleka przez dorosłych. Korzyści z tego nikłe, ryzyka coraz większe. Przesadzanie z nabiałem wzmaga też różne alergie, nieżyty, katary, zaflegmia drogi oddechowe. Wystarczy przez kilka dni radykalnie zredukować nabiał i efekt jest natychmiastowy. Generalnie najbezpieczniejsze, a przy tym wartościowe i niezbędne są zwykłe jajka i naturalne kefiry. Dysocjacja żywieniowa korzystna jest i w innych przypadkach. Inaczej wpływa na organizm zajadanie się mięsem spożywanym w zestawie jedynie z warzywami lub zupami. Inaczej, gdy zawalamy je węglowodanami typu pyry, ryże, kluchy. Istotna jest oczywiście ilość, spożywane gramatury. Wiedza w temacie zdrowe odżywianie dostępna jest dziś dla każdego. W sieci roi się od dietetyków. Skupmy się więc na sednie sprawy konwergencji żywienia, zdrowia i wyglądu. Wielkich tajemnic tu nie ma. Ot, kto zdrowo i mądrze jada, ten nie tylko wygląda lepiej niż fan fast fooda, ale też jest na ogół znacznie zdrowszy. Nawyki żywieniowe są zaraz po ruchu i wysiłku fizycznym drugim najważniejszym czynnikiem decydującym o naszym zdrowiu, zarówno w mikroskali, czyli aktualny wygląd, wydolność, parametry motoryczne, atrakcyjność fizyczna, samopoczucie, energia, siły witalne, jak i w makroskali, a więc długość i jakość naszego życia. Większość osób, szczególnie młodych, chce, co zrozumiałe, wyglądać atrakcyjnie, podobać się innym i dobrze czuć we własnych ciałach. Ludzie mocni, pracowici, charakterni dbają o swój wygląd stylem życia, czyli dietą, w tym właśnie poprzez dwa najważniejsze jej faktory: odpowiedni ruch oraz nawyki żywieniowe. Ludzie słabi, leniwi czy próżni preferują na ogół mistyfikację, pic, od banalnych trików kosmetycznych po inwazyjne, skomplikowane zabiegi chirurgiczne. Na koniec przypominam naszą naczelną zasadę, paradygmat złotowłosej, Golden Brown. Nie za dużo, nie za mało, lecz w sam raz.